Dzień dobry, witam i pozdrawiam wszystkich słuchających i zapraszam na 21. lekcję języka angielskiego. Przez najbliższych kilka tygodni będziemy uczyć się poprawnej wymowy języka angielskiego, a dzisiejsza lekcja jest wprowadzeniem do fonetyki i fonologii. Zacznijmy więc może od wytłumaczenia kilku najważniejszych terminów, którymi będziemy się tutaj posługiwać. Fonetyka, po angielsku phonetics, jest to nauka zajmująca się badaniem i klasyfikacją dźwięków mowy. Fonetyka pochodzi od greckiego słowa telefon, co oznacza dźwięk lub głos i jest podstawową gałęzią językoznawstwa. Warto tutaj dodać, że rzeczywisty dźwięk, taki jak prosta samogłoska lub spółgłoska, nazywa się fonem, z angielskiego a phoneme. Ściśle związana z fonetyką jest też inna gałąź językoznawstwa znana jako fonologia. Koncentruje się ona na sposobie, w jaki języki wykorzystują różnice między dźwiękami, aby przekazać różnice znaczeniowe między słowami. Warto jest znać różnice pomiędzy tymi dwoma terminami fonetyka i fonologia. Ważne jest, aby wiedzieć, że fonetyka zajmuje się badaniem wytwarzania dźwięków. Z drugiej strony fonologia zajmuje się badaniem cech dźwięków i ich zmian. Fonetyka zajmuje się narządami produkcji dźwięku, z kolei fonologia zajmuje się dźwiękami i ich zmianami. Można powiedzieć, że fonetyka jest podzbiorem fonologii. To podstawowa różnica między fonetyką a fonologią. Bardzo ważne jest, aby pamiętać, że zarówno fonetyka, jak i fonologia należą do nauki języka znanej jako lingwistyka. Językoznawstwo dzieli się na cztery główne części: fonologię, morfologię, składnię i semantykę. Fonetyka wchodzi w zakres fonologii, ponieważ obie dotyczą dźwięku. Wszystkie teorie fonologiczne utrzymują, że język mówiony można podzielić na ciąg jednostek dźwiękowych, fonemów. Fonem jest najmniejszym dźwiękiem dystynktywnym języka. Odróżnia jedno słowo od drugiego w danym języku. Oznacza to, że zmiana fonemu w słowie powoduje powstanie innego słowa, które ma inne znaczenie. W parze słów takich jak cat i bat dźwięki rozróżniające to k, oraz B, tak jak cat, bat. I te k oraz b są fonemami. Fonem jest terminem abstrakcyjnym, czyli jest to taki dźwięk mowy, taki jak istnieje w umyśle mówiącego i jest specyficzny dla danego języka, czyli w języku polskim będziemy mieli inne fonemy, w języku angielskim też trochę inne i tak dalej. Fonem może mieć kilka alofonów, czyli powiązanych dźwięków, które są różne, ale nie zmieniają znaczenia słowa, gdy są zamieniane. Dźwięki odpowiadające literze T w angielskich słowach tea oraz trip nie są w rzeczywistości takie same. Postaram się to wymówić i powiedzieć na głos jeszcze raz. Tea, trip. Pozycja języka jest nieco inna, co powoduje różnicę w dźwięku wykrywalnym przez instrument, taki jak na przykład spektrograf mowy. Zatem T w wyrazie tea oraz T w wyrazie trip są alofonami fonemu T. Fonologia jest łącznikiem między fonetyką a resztą językoznawstwa. Tylko studiując zarówno fonetykę, jak i fonologię języka angielskiego, można w pełni zrozumieć użycie dźwięków w mowie angielskiej. Warto tutaj też dodać, że wymowa może się różnić w zależności od kultury, regionu i użytkownika, ale istnieją dwie główne standardowe odmiany wymowy angielskiej: brytyjski angielski i amerykański angielski. W brytyjskim i amerykańskim angielskim są również akcenty. Niektóre z nich przyciągnęły więcej uwagi fonetyków i fonologów niż inne. Są to wymowa RP, Received Pronunciation, oraz General American, GA. Tutaj warto zauważyć, że my się będziemy zajmować wyłącznie wymową Received Pronunciation, RP. RP jest zbliżony do angielskiego BBC, tego, którym posługują się brytyjscy prezenterzy wiadomości. I jest reprezentowany w schematach wymowy większości brytyjskich słowników. RP jest raczej akcentem społecznym niż regionalnym, związanym z wykształconymi klasami wyższymi lub i osobami, które uczęszczały do szkół publicznych w Wielkiej Brytanii. Wymowa angielska jest również podzielona na dwie główne grupy akcentowe: rotyczna i nierotyczna, w zależności od tego, kiedy wymawia się fonem r. Mówcy rhotics, czyli rotyczni, wymawiają napisane r we wszystkich pozycjach. Akcenty nierotyczne to British Received Pronunciation i niektóre inne rodzaje angielskiego brytyjskiego, australijskiego, nowozelandzkiego i południowoafrykańskiego. Amerykański angielski jest rotyczny.
Dźwięki języka angielskiego i ich reprezentacja. Na powyższym slajdzie widzicie dźwięki języka angielskiego, czyli fonemy. W języku angielskim nie ma bezpośredniej relacji między systemem pisma a systemem wymowy. Alfabet, który jest używany do pisania po angielsku, ma 26 liter, ale w standardowym brytyjskim angielskim jest około 44 dźwięków mowy. Liczba dźwięków mowy w języku angielskim różni się w zależności od dialektu, a każda rzeczywista suma zależy w dużej mierze od interpretacji badacza dokonującego liczenia. Aby przedstawić podstawowe brzmienie języków mówionych, lingwiści używają zestawu symboli, takich jak widzicie powyżej, zwanego Międzynarodowym Alfabetem Fonetycznym, w skrócie IPA. I tutaj warto zauważyć, że IPA, czyli ten Międzynarodowy Alfabet Fonetyczny, zajmuje się wszystkimi językami, nie tylko językiem angielskim. Powyższy wykres zawiera wszystkie symbole IPA używane do reprezentowania dźwięków języka angielskiego. Jest to standardowy zestaw symboli fonemicznych dla języka angielskiego w wymowie w wersji RP. No dobrze. Być może zadajecie sobie teraz pytanie, czy ja naprawdę muszę to wszystko umieć i wiedzieć, czy ja muszę się tego nauczyć? Moim zdaniem odpowiedź jest dosyć prosta. Jeśli chodzi o osoby, które studiują lub będą studiować język angielski, tak, one będą musiały się tego wszystkiego nauczyć. I to jeszcze dużo bardziej dokładnie i dogłębnie niż to, co ja teraz przedstawiłam. Jeśli za to chodzi o osoby, które po prostu chcą dobrze nauczyć się języka angielskiego, też będą musiały nauczyć się podstaw fonetyki, a przede wszystkim będą musiały się nauczyć dźwięków mowy, czyli fonemów. Naukę fonemów porównałabym do nauki nut. Jak już raz nauczymy się wszystkich nut i wszystkich innych znaków, które znajdują się na pięciolinii, jesteśmy w stanie zaśpiewać lub zagrać każdy utwór, każdą piosenkę. I dokładnie tak samo jak nauczymy się znaków, fonemów, które występują w języku angielskim, będziemy w stanie przeczytać na głos poprawnie każdy wyraz. Większość, przynajmniej dobrej jakości słowników polsko-angielskich, angielsko-polskich po wyrazie w języku angielskim przedstawia nam wymowę danego wyrazu. Ta wymowa znajduje się między pochyłymi nawiasami, tak jak na powyższym slajdzie, i ten sposób zapisu wymowy nazywa się transkrypcją fonetyczną.
A więc powyżej widzimy przykłady wyrazów w języku angielskim i ich transkrypcje fonetyczne. A więc mamy pen. Pen to jest bardzo prosty wyraz, czytamy go pen. Ale mamy na przykład wyraz hour, czyli godzina. I jak widzimy, mamy tutaj w tym wypadku tryftong hour. Mamy też wyraz taki jak thanks, emphasis, weather, journey, airport, traveling, apple, strawberry, Bournemouth, Thames, night. Zwróćmy na chwilę uwagę na słowo lotnisko, czyli po angielsku airport. Jak widzicie z transkrypcji, nie ma tam fonemu r. Dlatego też to słowo czyta się airport zamiast airport. Podobny jest z wyrazem knight, czyli rycerz. I jak widzimy w pisowni tego wyrazu znajduje się bardzo dużo spółgłosek k, n, g, h, t. A gdy przychodzi do wymowy, mamy tylko n oraz t. Problem z językiem angielskim polega na tym, że wymowa niektórych wyrazów zmieniała się przez dziesięciolecia i stulecia, jednakże pisownia została taka sama. Wyraz knight, czyli rycerz, pochodzi z czasów bodajże średniowiecznych i dawno temu wymawiało się go tak, jak się go pisze, czyli coś w pokroju knicht. Wymowa dawno się już zmieniła, ale pisownia niestety została taka sama. Dlatego jest to bardzo ważne, żeby umieć przeczytać dane słowo używając transkrypcję fonetyczną, bo w języku angielskim nie istnieją żadne reguły lub zasady w kwestii wymowy, tak jak mamy na przykład to w języku hiszpańskim, włoskim czy portugalskim. Dlatego też następne lekcje będą poświęcone wymowie. Będziemy się uczyć dźwięków, tudzież fonemów po kolei i będziemy ćwiczyć wymowę. Mam nadzieję, że dzisiejsza lekcja Wam się podobała. Gorąco zapraszam do oglądania następnych, do poprawiania naszej wymowy i naszej artykulacji w języku angielskim. Jeśli lekcja Wam się podobała, gorąco zapraszam do zostawiania łapeczek w górę. Pamiętajcie, zawsze możecie pisać mi komentarze oraz maile na podany adres. Gorąco zachęcam Was też do subskrybowania do mojego kanału, a także do korzystania z mojej strony na Facebooku. Link tej strony znajdziecie w opisie odcinka. Dziękuję gorąco, pozdrawiam i do usłyszenia.